Dzień dobry, <clears throat> dzień dobry, dzień dobry. Wracamy pod Kraków, do Zalasu, wielkiego kamieniołomu porfirów, no, który wielokrotnie odwiedzałem razem ze studentami. No i trzeba było jeszcze raz pojechać. Kolega pomógł zebrać trochę próbek, zrobił fotografię w kamieniołomie. No a ja się zabrałem do mineralogii tych rzeczy, które można znaleźć w pęknięciach tektonicznych, w żyłach różnego rodzaju. To oczywiście jest rzecz marginesowa w stosunku do całej sprawy porfirów, które no już od średniowiecza eksploatowano. E, robiono kostkę brukową. W dawnych czasach Kraków był, rynek krakowski był pokryty kostką porfirową. Ten porfir wszędzie się napotykało na ulicach. To były tak zwane kocie łby, prawda? No twarda skała, ładna dosyć. No a potem zaczęto ją kruszyć jako materiał na podsypki do dróg, do torów kolejowych, no i jako materiał dodawany, do, jako wypełniacz dodawany do betonów. No nie jest najlepsze to zdjęcie, no wstyd mi trochę, no ale nic lepszego nie mogłem znaleźć. Kamieniołom, o którym będę opowiadał, znajduje się tu w tym miejscu, w pobliżu autostrady A cztery wiodącej z Krakowa do Katowic. Tu wszystko ma takie właściwie nazwy geologiczno-górnicze, kopalniana, porfirowa, kopce i tak dalej. I tu popatrzmy na skały występujące właśnie w kamieniołomie porfirów w Zalasie. Siedem e, ścian wydobywczych. Teraz troszeczkę to spowolniło eksploatacja, ale dalej trwa. E, tu mamy porfiry, których wiek, no w zależności od autorów i metody e, określania wieku, e, jest szacowany na dwieście osiemdziesiąt do dwieście dziewięćdziesiąt milionów lat. I nad tym znajduje się wapień, który no, też jest interesujący, zawiera sporo fauny. Prawdopodobnie była to rafa <clears throat> na wyspie w okresie kredy, być może Jury również.
gdzie żyło sporo różnych organizmów, głównie mięczaki, ale inne organizmy też można znaleźć. No i to wygląda w ten sposób. Tu mamy właśnie porfiry, ściany wysokie, eksploatacja potężna, bardzo już historyczna w wielu miejscach. I tutaj mamy osady wapienne, które były również e, obiektem zainteresowania między innymi naukowców z A G H. Była kwestia ewentualnego wykorzystania tych wapieni do produkcji wapna gaszonego i różnych innych rzeczy. Tutaj mamy właśnie strefę kontaktu właśnie wapieni ze skałami porfirowymi, trochę zmienionymi, zwietrzałymi. Te skały nadkładu młodsze niż porfiry często są zdeformowane jakimiś strukturami takimi podobnymi do tektonicznych, ale to mogą być również inne tekstury, ja się specjalnie na tym nie znam. A, przepraszam bardzo, a w samych porfirach trafia się na różne ciekawe rzeczy, między innymi pseudomorfozy po pirycie, E W S dwa, piryt, kryształki takie złote w kolorze, krystalizuje w układzie regularnym. W strefach wietrzenia, o, tutaj są te właśnie kryształki, jeszcze czasem jest pokrój zachowany taki właśnie kwadratowy czy prostokątny. Przechodzą w tlenki, wodorotlenki żelaza, goetyt, lepidokrokit, ale czasem i siarczany się tutaj pojawiają, pozostałości po siarce z pirytu. No i to, co najbardziej mnie interesowało, to były różnego rodzaju pęknięcia i żyły tektoniczne zapełnione bardzo ciekawym materiałem, które no w skali produkcji porfirów nie mają właściwie żadnego znaczenia, ale są interesujące genetycznie, co też tam w nich siedzi. Tutaj są właśnie pęknięcia takim zapełnione materiałem ciemnym, żelazistym. Następne tych pęknięć wcale nie jest tak mało, tylko no w całej masie skał porfirowych no to jest absolutny margines. Widać tutaj właśnie pęknięcia zapełnione jakimiś minerałami. Często w strefie pęknięć porfiry są zmienione, jak gdyby utlenione, zmieniają barwę z czerwonej na taką jasną, jasno-kremową. Tutaj mamy też pęknięcia, które nie idą pionowo w różnych kierunkach i w, z tych pęknięć W tych pęknięciach występuje kalcyt drobnokrystaliczny, który bez wątpienia jest pochodną roztworów spływających z góry właśnie z tych wapieni e, pokrywających porfiry. O, tutaj mamy takie naloty kalcytowe, szczoteczki krystaliczne, bardzo drobnokrystaliczne, ale bardzo, bardzo piękne. No i towarzyszą im związki manganu, które no przeważnie są czarne. Manganit, piroluzyt, tu kolejne pęknięcie idące od góry, tutaj już nadkład jest zdarty, wyeksploatowany, no ale pęknięcie jest zapełnione jakimiś minerałkami. Widać, że system pęknięć, szczelin jest równoległy do siebie. Także widać, że taka strefa była aktywna tektonicznie. Tu właśnie mamy też kalcyt, który powstał czy wykrystalizował z roztworów płynących z góry z wapieni. Tutaj ten kalcyt się poniewiera. No i co widać pod lupą binokularną? To są zdjęcia z lupy binokularnej, nieduże powiększenia, tutaj są, to jest jeden centymetr. I tutaj jest brekcja z takiego jednego z pęknięć porfirów. Tutaj jest porfirek, bardzo ładny. No i tutaj jest brekcja, czyli skała pokruszona w wyniku ruchów tektonicznych. Zapełniony to wszystko jest bardzo drobnie no, pokruszonym porfirem i minerałami manganu oraz galeną. To jest galena, czyli to są takie skupienia o wielkości no, do około jednego centymetra wielkości tych wtrąceń galeny jest tutaj sporo, czyli mineralizacja wtórna. Tutaj jest zapełnienie jednego z pęknięć, jednej z żył, które no jest bogate i cała masa jest tu różnych ciekawych rzeczy. Po pierwsze, jest tutaj e, kalcyt, to jasne, te koncentracje jasne. Następnie jest getyt i lepidokrokit, to są te takie e, brązowe w różnych odcieniach koncentracje, które tutaj jest bez liku, prawda? Następnie są skupienia minerałów manganu, manganit i piroluzyt. Miejscami też był rodochrozyt, czyli M N C O trzy, węglan, węglan e, manganu. Tu są jakieś drobne wpryśnięcia, które no, mogą być jakimiś minerałami, taki odcień lekko zielonkawy, mogą być jakimiś pochodnymi miedzi, ale to jest wiadomość niepewna.
Tu jest następne takie e, zapełnisko właśnie pęknięcia tektonicznego, składające się z kalcytu i dolomitu, te takie żółte w różnych odcieniach rzeczy to jest kalcyt i dolomit, oraz minerałów manganu, którego tutaj jest dość sporo, również getytu i lepidokrokitu, tlenków, wodorotlenków żelaza, modyfikacji alfa i gamma, jeśli chodzi o strukturę. I tutaj jest piryt i markasyt, żyłka siarczkowa, która sobie tu się rozdziela na dwie takie części i się tutaj zasuwa dalej. Przy większym powiększeniu e, ta żyłka siarczkowa wygląda w ten sposób. I bardzo piękne siarczki, tutaj jest ich niewiele, ale są. Tu jest kolejne zapełnisko jednej z takich szczelin, gdzie e, e, mamy e, kwarc, mamy naprzemiennie występujące tlenki, wodorotlenki żelaza i manganu. Jakby się dobrze przypatrzyć bardzo, to tutaj są siarczki, głównie piryt, i tu ponownie jest taki galimatias, prawdopodobnie te, te, ta szczelina tektoniczna ożyła, jeszcze coś tutaj zaczęło się przemieszczać, zaczęło się kruszyć. No i ponownie tlenki, wodorotlenki żelaza, dolomit, to żeśmy stwierdzili w mikroskopie skaningowym, i kalcyt, którego jest tutaj sporo, pewnie z góry właśnie. To jest ciekawy fragment wyciągnięty właśnie z takiej, z takiego pęknięcia tektonicznego, gdzie występuje galena. Jest jej niedużo, ale jednak jest. To jest są jeden centymetr, od jednego do dwóch centymetrów, więc to są ślady, ale galena jest o wyglądzie typowym. Tu jest inne miejsce znowu, też z takiego pęknięcia tektonicznego, gdzie w szczelinie tektonicznej występuje, e, występuje galena, ale też jest sfaleryt. Są małe koncentracje sfalerytu, czyli Z N S, siarczku cynku. No i skała oczywiście pokruszona i zmieniona, to też jest galena z, z, ze sfalerytem w mieszaninie. Tak, i to nie jest jeden kryształ, to są takie bardzo drobne koncentracje. No i tu mamy ponownie e, e, taką e, zapełnisko żyły z, z kwarcem, bo to nie jest kalcyt, tylko kwarc. I naprzemiennie węglany, znowu trochę kwarcu, no i siarczek tutaj jest, głównie piryt sobie zasuwa, prawda?
Związki manganu, te czarne, tutaj żyłka siarczkowa biegnie sobie tam, tam, i tlenki, wodorotlenki żelaza. Także tutaj sporo jest różnych różności. Tutaj znowu mamy e, taką żyłkę e, poprzerywaną trochę żyłkę siarczkową, głównie, e, głównie e, siarczek ołowiu, czyli galena. To jest ciekawe, to jest dość duże powiększenie i obraz jest nieostry, nie było łatwo zrobić zdjęcia, dlatego że w pęknięciu, które sobie tutaj biegnie w ten sposób, w porfirze, występują śladowe ilości minerałów miedzi o cechach optycznych malachitu, zielone takie wtrącenia, które no dobrze się trzeba było przypatrywać, żeby to znaleźć. Związki manganu, te ciemne, i związki żelaza, tlenki, wodorotlenki żelaza. Tu ponownie jest brekcja z takiej żyły właśnie, z takiego pęknięcia, gdzie występuje rozproszona galena i sfaleryt, te takie srebrno błyszczące kryształki ziarna, których tu jest masa w rozproszeniu, bo i tu są, o to wszystko, tu pokazałem tylko grubsze, strzałkami grubsze koncentracje, ale też są takie śladowe ilości miedzi. No trudno określić, jaki to minerał. Zielony, no to prawdopodobnie węglan miedzi, czyli, czyli malachit, ale to pewności żadnej nie ma. I tu są takie cyklicznie też właśnie z takiego pęknięcia powtarzające się cyklicznie e, takie wtrącenia e, minerałów manganu, manganitu, przede wszystkim manganitu, bo rodochrozytu tu nie ma. To są węglany, te jasne, to, to jest kalcyt z dolomitem zmieszany, prawdopodobnie wniknął do szczeliny z góry. Ten mangan i minerały manganu prawdopodobnie też są pochodne po e, rozpuszczonych, zwietrzałych wapieniach, które zawsze trochę węglanu, oprócz węglanu wapnia, zawsze trochę minerału manganu zawierają. No i teraz jak to podsumować? No przede wszystkim pęknięcia w porfirach w Zalasie są tektoniczne. Widać to po sposobie przemieszczania się skał w pobliżu pęknięć, że jedna część do drugiej, w stosunku do drugiej są przemieszczone góra-dół. W tych miejscach powstają brekcje, w których no różne rzeczy można spotkać, oprócz pokruszonego porfiru, te takie właśnie graniasto-kanciaste okruchy brekcji, występują minerały manganu, no i różne inne rzeczy czasem, ale geneza tych pęknięć jest bez wątpienia tektoniczna. W niektórych systemach pęknięć, oprócz okruchów porfiru pokruszonego w trakcie ruchów tektonicznych, występują na ścianach pęknięć formy takie naciekowe, zbudowane z, e, głównie z minerałów węglanowych, ale też e, czasem trochę kwarcu, czasem e, tlenki, wodorotlenki manganu i również siarczki. W niektórych strefach pokazywałem żyłki pirytowe, markasytowe. Także takie są żyłki, powiedzmy, no tu jest grubość no, rzędu dwudziestu nawet centymetrów, prawda? Potem są pęknięcia tektoniczne, e, klasyczne, podobne do tego, co ten rysunek A prezentuje, więc widać pokruszony porfir, ale zawiera domieszkę minerałów ilastych, głównie kaolinitu, który jest produktem wietrzenia skał węglanowych nadległych nad porfirami. Podczas wietrzenia skał wapiennych powstaje skała ilasta, takie rezyduum, które nazywa się terra rossa, i ona do tych, tych pęknięć tektonicznych była namywana. Także tutaj jest taka mieszanina okruchów porfiru i kaolinitu, który został namyty do tej szczeliny z powierzchni skał węglanowych. I tu mamy znowu taką, czyli namyty z, z góry jak gdyby. Tutaj mamy następny takie, taki rodzaj pęknięcia tektonicznego, w którym oprócz okruchów porfiru występują przenajróżniejsze inne minerały. Bo jest tutaj kaolinit, taki terra rossa namyta z góry, ale też są minerały, które bez wątpienia zostały doprowadzone do pęknięcia tymi szczelinami z głębszych partii. No i tutaj jest galena, tutaj jest sfaleryt, tutaj jest, jest krzemionki nieco i no jest tu dość, dość bogato. Także kalcyt jest z góry bez wątpienia, tlenki, wodorotlenki manganu z góry prawdopodobnie, tlenki, wodorotlenki żelaza prawdopodobnie z góry, ale siarczki z dołu, więc tutaj jakieś peryferyczne, peryferyczna mineralizacja cynkowo-ołowiowa w tych szczelinach jest do, do rozpoznania, oczywiście przy powiększeniach, dużo tego nie ma, ale widać, że Ta fala cynkowo-ołowiowa, która mineralizowała głównie trias i dolomity e, kruszconośne, też na peryferiach, aż w porfirach w Zalasie się odezwała. Zresztą e, nawet w wapieniach jurajskich są miejsca, gdzie poziom cynku i ołowiu jest podwyższony. Także widać, że to było zjawisko dosyć szerokie. Więc podsumowując to wszystko, można minerały, które występują w, w tych szczelinach, w porfirach w Zalasie, podzielić na tak minerały kruszcowe, hematyt, piryt, markasyt, goetyt, galena, manganit, piroluzyt, rodochrozyt, malachit. Oczywiście wszystko w ilościach niewielkich. Minerały skałotwórcze, które w tych pęknięciach tektonicznych występują, to są kalcyt, dolomit, czyli węglany, kwarc, chalcedon, też się trafił, niedużo, ale jest, i minerały ilaste, głównie kaolinit, który jest pochodną terra rosy namywanej do pęknięć. Analizy chemiczne robione metodą E D S przy obserwacjach skaningowych pozwoliły jeszcze rozpoznać śladowe ilości cynku, kadmu, tytanu, ślady złota w, w, w tym, w kwarcu, ślady niklu i kobaltu. No i oczywiście te, co tutaj minerały są wymienione, no to troszkę miedzi się tam pojawia, mangan jest wszędobylski, żelazo również. Proszę Państwa, no tyle. To jest takie przyczynkarstwo, że tak powiem, ale dosyć interesujące, no bo wszyscy widzą tylko masę skał, prawda, magmowych, natomiast to są takie smaczki wtórne, związane z tektoniką, procesami erozji, ale też z procesami migracji roztworów z głębi ziemi. To są właśnie siarczki, przede wszystkim galena, markasyt, piryt, no i ewentualnie e, minerały sfaleryt, minerały cynku. No, to by było na tyle. Miłego dnia, dziękuję i do usłyszenia. Kłaniam się.